Co robisz, Gosia? Co ty robisz? Gosia, co ty robisz? Powkładaj teraz wszystko z powrotem, mysz. Wkładaj. O, tak, ślicznie.
O,
Tak, jeden, dwa.
T, K,
Tak, teraz trzy.
B, O, O, D,
Trzy. Cztery.
O,
No pięknie, pięć, ślicznie.
O, D.
No. Wkładaj, wkładaj, myszka. Tu będziesz wysypywać, tak? Ale nie, nie, nie. Sprzątaj mysza tutaj. Myszulka. No. Myszulka. Nie ty.